To miał być zwykły, spokojny wieczór. Nic się nie paliło. Przynajmniej na pierwszy rzut oka. A jednak ktoś uznał, że lepiej zadzwonić wcześniej, niż żałować później.
Co się pali?
Czas!
Po drugiej stronie zapada chwila ciszy. Ale pytania padają dalej, coraz bardziej rzeczowe.
Gdzie jest ogień?
Jeszcze go nie ma, ale czuć napięcie.
Szybka ocena sytuacji nie pozostawia złudzeń.
To fałszywe zgłoszenie.
Czyli ćwiczenia wyszły?
Rozmowa zaczyna skręcać w dziwną stronę. Ktoś próbuje zaprowadzić porządek.
Proszę odejść od ognia.
Już odszedłem. Psychicznie.
Na chwilę wszystko zwalnia. Słychać analizę, obserwację, ocenę.
To tylko dym.
A każdy pożar zaczynał od czegoś.
Pojawia się pytanie, które zwykle pada zawsze.
Kto dzwonił na numer alarmowy?
Ja, prewencyjnie.
Im dłużej trwa rozmowa, tym bardziej atmosfera się rozluźnia i jednocześnie gęstnieje.
Dlaczego pan się śmieje?
Bo jeszcze się nie pali.
Cierpliwość po drugiej stronie zaczyna się kończyć.
To nie jest zabawne.
Dla mnie też nie. Ja się boję.
Akcja powinna ruszyć, ale zamiast tego stoi w miejscu.
Proszę nie utrudniać akcji.
Ja tylko stoję i stresuję.
Pada pytanie, które powinno wszystko wyjaśnić.
Co się stało?
Nic. I to mnie martwi.
Trzeba sprawdzić szczegóły, bo może jednak coś umknęło.
Czy ktoś jest w środku?
Nie wiem. Nie chciałem przeszkadzać.
Ocena sytuacji robi się coraz bardziej jednoznaczna.
To zgłoszenie było bez sensu.
Czyli jednak nie było pożaru?
Strażak próbuje jeszcze ratować spokój rozmowy.
Proszę zachować spokój.
Spokój mam do mnie,
Zapada krótka, niezręczna cisza.
Dlaczego pan tu stoi?
bo tu się nic nie pali.
Na koniec pada jeszcze jedno pytanie kontrolne.
Czy pan widzi płomienie?
Jeszcze nie, ale warto być gotowym.
Decyzja zapada szybko.
To nie jest powód do wezwania.
A od kiedy się pali?
Rozmowa powinna się już skończyć, ale pada jeszcze jedno zdanie.
Proszę nie dzwonić bez potrzeby.
To zadzwonię, jak będzie gorzej.
Ostatnia próba zamknięcia tematu.
Czy pan żartuje?
Nie, ja tylko sprawdzam.
Cierpliwość się kończy.
To ostatnie ostrzeżenie.
Dobrze, a kolejne będzie kiedy?
Zapada cisza. Sprawa wydaje się zamknięta.
Proszę już iść.
A jak się zapali, mam wrócić?
I właśnie wtedy rozmowa się kończy. Bo czasem największy problem nie polega na tym, że coś się pali, tylko na tym, że jeszcze się nie pali.